Witam wszystkich wirtualnych farmerów, Chris z tej strony. Jak widzicie, mamy czerwiec. Udało nam się już w naszej przędzalni wyprodukować pierwsze materiały. To jest dobrze. Co prawda chyba zdążyły zarosnąć jakimiś roślinkami, ale to już jest inna bajeczka. Natomiast z tego, co widzimy, mamy już naszą kukurydzę. No ona już nawet dojrzała, to na kiszonkę już się na pewno nadaje. Zobaczymy. No w sumie rosła pół roku, więc zobaczymy, ile nam się uda zebrać beli kiszonki. I teraz myślę, że zrobimy sobie taki nietypowy może zbiór. Nie robiłem tego jeszcze, nie próbowałem, więc będzie taka próba dość ciekawa moim zdaniem. Weźmiemy sobie prasę. Na początku myślałem o prasie stacjonarnej, ale to sobie zostawimy na grudzień, na drugi zbiór w danym roku, no bo chcemy w końcu sprawdzić, ile zajmie, czy lepiej opłaca się 6 razy w roku zbierać trawę z pola, czy 2 razy w roku w tym momencie wychodzi kukurydzę na kiszonkę, tak? Z czego będzie więcej kiszonki? Z beli 150 z tamtych dwóch pól z całego roku zbierając trawę było 60 sztuk, o ile mnie pamięć nie myli. I teraz myślałem o tej prasie, ale w sumie ona jest stosunkowo droga, stoi w miejscu. Natomiast chyba weźmiemy sobie jeszcze raz tą i tym razem, z tym, że tym razem nie będziemy jej używać jako stacjonarnej, bo weźmiemy sobie kolor folii, a na razie nie kupujemy, zmieńmy sobie kolor. O, takie mamy właśnie w kolory folii oryginalnej. A może ją zobaczmy, czy ona będzie w jakimś modzie z kolorami. To powinna być dalej. Nie, nie ma jej. Więc niestety no, mamy mały wybór barw.
Wybierzmy sobie może taką zieleń, żeby nam ładnie na trawie ginęła, albo weźmy tą czarną. Nie będziemy na razie kupować, bo pewnie by mi kasy brakło, więc ją wypożyczymy. Tak, ona potrzebuje 250 koni, więc spokojnie damy radę. I teraz w przystawkach do sieczkarni mamy coś takiego, tu nie jest napisane, co prawda, jaką moc potrzebuje, ale to jest właśnie taka sieczkarnia do ciągnika. Zobaczmy, z czym możemy ją połączyć. No, według tego możemy ją tutaj... A, czyli sama sieczkarnia jako taka nie wymaga mocy, natomiast wymaga header, nazwijmy to tak, 375, on ma 4,5 metra. Ciekawe, mamy 375 plus 200, to mamy ponad 500 koni. Chyba nie mamy takiego ciągnika, żeby to pociągnąć. Nie, no mamy tego, ale do niego nie możemy z przodu dopiąć. Bo Fenda mamy 517, tu mamy 400, a tu nie możemy nic zrobić. Ale zobaczymy, spróbujemy. Czy może da się inną przystawkę do sieczkarni. Inny, nazwijmy to header do kukurydzy założyć. Był ten 320, 370, 500. Aha, czyli tu są całej mocy wymagane. No tu możemy taką, ale to ona jest ciągana. A nic, zaryzykujmy, może mu mocy Fendowi nie braknie. Więc weźmy pierwszego, tą przystawkę wypożyczmy. A, możemy sobie wybrać, jaki mamy rodzaj zaczepu. Na przykład, czy mamy do John Deere'a, do New Hollanda, do Krona, do Claasa, czy do Lakoteka. Chyba tak to się czyta. Nie wiem. Wypożyczmy. Został wypożyczony pojazd. Wypożyczmy naszą sieczkarnię do ciągnika.
I teraz weźmy naszego Fendta. O, musimy odstawić nasz obciążnik. Tu jest takie miejsce składowania niepotrzebnych obciążników przeze mnie. Tak to sobie wymyśliłem, żeby nie szukać ich nie wiadomo gdzie. I teraz pojedziemy zapiąć sieczkarnię z tyłu, zapiąć czy sieczkarnię z przodu ciągnika, a prasę z tyłu. A potem zobaczymy, tam chyba będzie do sprzedaży już sałata, ale nie wiem, trzeba zobaczyć, jaki jest termin, nazwijmy to, najwyższej ceny. Bo wtedy trzeba będzie podjechać i zawieźć, żeby sprzedać po dobrej cenie sałatę, wtedy jakąś ciężarówkę wypożyczyć, ewentualnie zawiezie się ją do magazynu bel i palet, pod warunkiem, że starczy. Zobaczymy za chwilę, jak tam nasze jajeczka na farmie, jak tam nasze owieczki, czy mają jedzenie, czy im nie brakuje, tak samo kurkom, ale tutaj uważam, że pierwsze podjedziemy tu, podpinamy ten sprzęty, no dlatego, że to trochę czasu zajmie też przejazd tam. O, nie, no z tej strony to chyba nie. Podjedziemy. O, ciekawe, czy ma jeszcze, tu mamy, widzę, że leży na dodatek do kiszonki. Ciekawe, bo nie popatrzyłem sobie w sklepie, czy ta ma miejsce na dodatek. Chyba nie ma. Prasa też nie ma. O. Wystawimy rurę. No, trochę animacja tak dziwnie jest, bo tak łapie nam ciągnik, ta rura w pozycji spoczynkowej. Chyba ktoś myślał z założenia do mniejszych ciągników, że ona jest. Przyłączyliśmy to. No to jeszcze dołączmy A nie, to ta prasa będzie miała. Tu to ją załadujemy oczywiście. Tu wygląda, że... A nie, bo tu jest pojemnik na... Sprawdźmy w sklepie, czy ma możliwość, czy nie ma, ale chyba nie miała możliwości. Czyli będziemy jakieś 5% w plecy, a te mają Gewajle. O, niech się wczyta. O, można dołożyć zbiornik do kiszonek, chyba że tu nie dołożyliśmy. No to najwyżej podjedziemy do sklepu i... Nie, tu nie możemy dołożyć. Wyjedźmy na drogę, bo z doświadczenia wiem, że ten pracownik to tutaj by nie wyjechał. O, niech jedzie tutaj. Chwilę to mu będzie trwało, potem sobie pewnie przyjedziemy z przyczepami zbierającymi, a zobaczmy, co tam u naszych zwierzątek. O, trochę można by dodać jedzenia. Tutaj u kur, no, przeżyją to. A jak tam wygląda sprawa z innymi naszymi zasiewami? Tutaj, jak widzicie, <clears throat> widać, że pracownik nam pomógł, że tak powiem, zaorał nie to, co trzeba ostatnio. O, tu mamy chyba coś do zbierania. Będzie tam pewnie jęczmień. Więc możemy sobie zaraz podjechać, gdzie mamy. Gdzieś przeskoczyłem. No, tu jest nasz kombajn. Przecież możemy od razu podjechać i niech zbiera ziarno. O, no tak. Rura wystawiona, a może trzeba patrzeć, gdzie się jedzie, co? W lusterkach. O, tak, nawróćmy. O, zróbmy sobie inny Przyłączyliśmy i będziemy jechać teraz. O, ostatnio było mycie robione. <clears throat> O, tutaj jak nie pamiętacie, to w tym półkolistym takim hangarze tak jakby jest tam myjka zainstalowana od razu. Bardzo fajny pomysł. Za każdym razem można mieć po prostu bez problemu, nie trzeba kupować myjki, mamy już ją na gospodarstwie i możemy sobie myć maszyny, żeby były w miarę czyste. Wiadomo, że jak się pracuje, to się brudzą. O, to sobie zostawmy koledze miejsce do nawracania, bo przecież jak znam życie, to ten pracownik jak tu będzie nawracał, to potrzebuje sporo miejsca, żeby nam się nie zablokowało o header. Zboże, słomę pewnie zostawimy, bo się nam przyda jako ściółka i jako pożywienie dla dodatek do TMR-u, który na pewno będziemy tworzyć. A nawet jeżeli byśmy go nie tworzyli żadnym paszowozem, no to też trzeba go tak czy tak dawać krowom, więc włączmy tu pracownika, niech podjedzie. A on oczywiście jedzie po swojemu, no. A, tu jest sorgo akurat, to nie będzie słomy, bo z sorgo nie ma słomy. A, ma podobny kolor do jęczmienia. A ten już dojeżdża. Przejmijmy sterowanie nad nim. I teraz spróbujmy, no, możemy nawet od środka zacząć. Nieważne w którą stronę, ale wolę jakoś tak od końca zaczynać albo od początku. Zależy jak to się nazywa i zobaczymy jak pojedzie. Dobra, po kolei. Tak, włączamy zrzut automatyczny. Włączamy prasę. A i przeskoczyliśmy linię. Włączamy prasę. O, teraz przechodzimy do przodu. Mamy rozłożyć header do zbioru. Rura nam się Mamy opuścić kombajn, włączyć kombajn i zobaczymy, jak sami pojedziemy, jak to będzie się... No, chyba mu faktycznie wyliczone jest, że mocy brakuje. Zobaczymy, jak pracownik sobie z tym poradzi. Oj, coś to wolno idzie. Zobaczymy, czy chociaż jedną belę tak stworzy. Czyli jednak moc tu się liczy. Nawet taka mała sieczkarnia, ale potrzebuje dużo mocy. Ale jakbyśmy zwolnili teraz pracownika, włączyli kombajn, ale mamy opuścić kombajn, mamy włączony. O, teraz jedzie znacznie szybciej, ponieważ o, i pracownik nam sam włączył. Tak, sam nam włączył prasę. O. Jak nie popatrzyłem sobie, jakie zrobimy bele. Czy 125, czy 250. No ale w ten sposób to będzie trwało bardzo, bardzo długo. No i niestety chyba trzeba będzie jednak, no jest to jakiś sposób, ale trzeba by wziąć jakiś wóz przeładunkowy i przeładowywać drugim, bo przecież tak to byśmy to... No nic, zostawmy na razie, niech jedzie. W każdym razie da się tak, tylko pewnie trzeba by... Jeszcze raz zobaczmy, jakie moce tu mamy w wypożyczonych maszynach. Mamy tu 250 koni. O, a czyżbyśmy Lacosta przez przypadek kupili? Nie. 250 plus 375 to mamy 500, 625 koni.
Który ciągnik tyle ma? Czy jesteśmy w stanie coś takiego wziąć? Ten jest do 400, 400, 400, 370, 400, ale nie mają przodu. No ten jest 517, ale bez mocy. Ten jest, ale to jest ten 9R Series. 670 koni. Obciążnik przedni. Standardowy, a nie możemy mu z przodu założyć. Tu mamy zaczepy trójpunktowy albo na przyczepę, ale to jest z tyłu, a z przodu nie możemy mu założyć. O, czyli ten nie pociągnie, temu braknie mocy. O, a ten z przodu pewnie też nie będzie miał nic, możliwości, no pewnie. Ten też pewnie nie będzie miał przodu. Jak to w tych skręcanych? No jedynie chyba pozostaje, ale Xerion ma do 530, a tam mieliśmy 200, 200, 300. Jeszcze raz, czyli nie jesteśmy w stanie tego wpiąć, bo mamy 375 koni i 250, to mamy 500, 625 koni. A taki był fajny pomysł, no. Tylko nie da się go zrealizować. A ten też nie ma z przodu. Czyli te mocne silniki, mocne, nie mają wyjścia na przód. No 517 to jest to samo, ten ma 300. Challenger nie ma wyjścia, tutaj też nie ma wyjścia na wałek. Xerion, Axion, Terra. Xerion 530 ma do 530, tu 400, no Deutz to będzie za mały.
No i no, ten jest do 517. No, ten też nie będzie przodu, jak większość łamanych. No, chyba żeby ten, ale nie, do 517 to jest do Fendtów. Ha, czyli się nie da. Zobaczymy, ile on zrobił. Ten już zapełnił. To trzeba wziąć jakiegoś, a ten jak mu to szybko idzie. No, zrobił 4 bele. Oj, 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 to nie tak będzie. No, ale cóż. W każdym razie się tak da, nie wychodzi. O cóż, w tym tempie to ja was nie będę męczył. Zrobimy to w tym tempie jakoś, tak żeby było. Da się, da się. No ale... No cóż, spotkamy się za chwilę. Ja to sobie na offie zrobię, a potem policzymy, ile tych beli było. Do usłyszenia.